Cześć. O, dzięki. Bez tego to trudno. Nauczyłam się.
Piękny.
To tu? Ale mocniej.
To tu?
Gotowa.
Gotowa do jazdy.
Ale trochę straszno.
Tysiąc skuterów zaparkowanych, tysiące skuterów zarejestrowanych, więc dosyć sporo.
Co ty? Niesamowicie. Oczy pełne łez, ale szczęście, naprawdę piękne. Teraz właśnie przejechała z jednego boiska na inne, oj, na trening, o, ale oczy naprawdę płaczą. I właśnie szukam naszą ekipę, które już się trenują.
Ściecha na schodach.
Trudno, no. Wtedy naprawdę nie odpuszczę już. Bo syfiarstwa to ja nie lubię. Na pewno jest czysto. Nie ma butelki, żadnego papieru, nic nie zostawiliście. Na pewno. Dobra, zaufam wam, bo nie chce mi się schodzić.
Zobaczcie, jaka jest woda czysta i piękna. A to jest osobliwość tego miejsca, bo tutaj specjalnie zrobione takie coś jako ramka do tego zamku. Można robić zdjęcie jako w ramce, a później wycinać i już. Tak to wygląda.
Ziemia!
Dzisiaj starsza drużyna ma mecz z Espaniolą na tym boisku, który pokazywałam wam wcześniej w swoim odcinku. No i jesteśmy temu świadki. W tej chwili chłopaki się przygotowują do meczu, który odbędzie się już za 10 minut. Mają czas na boisku dla treningu i rozgrzewki.
Kamil, nie stój! Michał! Daj mu po ziemi, Kapi. Spokojnie, odważnie, starajcie się grać po prostu. Chłopaki bez stresu, odważnie. Wracaj, Fabian! Wygo!
<laughs> To jest człowiek, który bardziej od wszystkich lubi kamerkę. <laughs>
Dobrze. Brawo, brawo, Kapi. Super.
A co tak cicho?
A nie, ja się trochę stresuję.
Wczoraj chłopaki całe po prostu boisko podnieśli, a wy co? Gdzie piosenki?
Ktoś będzie grał teraz jakoś?
Moment, tylko dokończę, tak? Jestem naprawdę zadowolony. Bo to jest jednostka treningowa, tak? Uczymy się pewnych spraw, tak? Więc tutaj spokojnie. Dobra? Bez zbędnych nerwów, emocji takich negatywnych. Jaś, masz obowiązek zrobić podniego. Robicie ćwiczenia, szukać tych wolnych stref. Tak, leci piłkę możecie to
Dobra!
Była cięższa gra niż od mojego rocznika, ale było git naprawdę. Była gra dobra, wygraliśmy 4-3, ale były lekkie niedociągnięcia, ale naprawdę bardzo dobrze było.
Czy mecz, początek meczu,
Nie, dawaj.
pierwsza połowa była tak na ich korzyść, bo graliśmy cofnięci graliśmy, nie było tego zgrania, tak, w środku duże luki, ale w drugiej połowie już to wyglądało lepiej, było to poukładane w środku pola, no i akcje też były dużo i w obronie lepiej.
Jest różnica pomiędzy tym, jak grać tutaj, a w Polsce.
Tak, bardzo duża, tutaj jest szybka piłka, Hiszpania to naprawdę bardzo dobrze technicznie zbudowani też zawodnicy i szybkościowo, tak? A w Polsce to jest gra bardziej siłowa, więc no to wygląda. Siłowo też odstawaliśmy odrobinę, ale było bardzo dobrze, podoba mi się ten mecz.
Jak zawsze niesamowite emocje na trybunach i na boisku.
Dostałem od chłopaków za doping koszulkę. Mam od Szotka.
Zasłużyliśmy chyba sobie, bo doping był naprawdę dobry. Ja już naprawdę nie mam głosu.
To jest prawdziwy młyn.
Nie, naprawdę doping był fenomenalny. Dopingowaliśmy, bo to najlepszy nasz rocznik jest. Wygrał z Espanyolem nawet Barcelona. I 2009 rocznik AP Gliwice. Zapraszamy wszystkich do Akademii i naprawdę i polecam kanał, bo naprawdę.
Impreza na boisku dopiero się rozkręca. Naprawdę niesamowite emocje, jak zawsze jest na tych meczach. Właśnie to był dzisiaj drugi mecz, na którym byliśmy. Taki sparring. Idziemy w masę, żeby nagrać wszystkie emocje naszych ludzi. Ładnie wyglądasz? <laughs> Czekaj, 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 pytanie. Jak oceniasz dzisiejszy mecz? No poczekaj!
Nie teraz.
<laughs> Ale później nie będą już takie emocje.
Jak to nie? Ja zawsze jestem bardzo emocjonalny.
Człowiek emocje.
Człowiek emocja.
Uwaga, 3, 4! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! Bartek, masz od nas prezent. Prosimy, to jest twój prezent. Niestety, jak zapaliliśmy świeczki, to uruchomił się czujnik, więc niestety nie można dmuchnąć. Natomiast sprawdź, czy się zgadza ilość patyczków, świeczek. Czyli ile masz lat? 10 lat ma, brawo!